Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie wagi, wagi słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co Wam służy w tym miesiącu? Do piątego kwietnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie znajdowała się w Wodniku, znaku niezależności, wolności, czyli w bardzo dobrym aspekcie trygonu do Waszego znaku. Również Mars, planeta energii, planeta działania, będzie Was napędzała do czternastego kwietnia. Do jedenastego kwietnia Merkury, planeta komunikacji, działania, kontaktów, znajduje się naprzeciw Waszego znaku, czyli dużo tutaj będzie się działo w sprawach partnerskich, w sprawach współpracy, nowe jakieś znajomości, nowe działania, tym bardziej, że Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego dążę, również znajduje się w Baranie do dwudziestego naprzeciw Waszego znaku. Więc tutaj dużo się będzie działo w partnerstwie, nowe możliwości współpracy, yy, zakładanie własnych działalności, spółek. Zacznijmy od początku. Już pierwszego kwietnia yy, odbywa się nów yy, Księżyca, czyli Księżyc i Słońce spotykają się w Baranie. Yy, jest to pierwszy nów w roku astrologicznym, więc nów w Baranie, czyli chcemy działać, chcemy iść do przodu. Jest to naprzeciw Waszego znaku. To znaczy, że tutaj trzeba będzie pomyśleć o jakiejś współpracy, wspólnie z innymi coś robić, być może z partnerem. Trzeba nastawić się na ym, wspólne jakieś działania, czyli razem możecie więcej. piątego kwietnia trudny dzień, ponieważ Mars, planeta energii, działania, który chce iść do przodu, chce być niezależny, ponieważ jest w Wodniku, spotyka się z Saturnem, planetą ograniczeń. Co prawda jest to w trygonie do waszego znaku, czyli w bardzo korzystnym aspekcie. Mówi o tym, że wy możecie tutaj realizować siebie poprzez swoje talenty, poprzez wasze dobre strony, kreować rzeczywistość. Tutaj ten dzień może być trudny, czyli czwarty, piąty, szósty, jakieś zahamowania, będziecie chcieli coś zrobić. Tutaj może się okazać, że są jakieś przeszkody niezależne od was, więc uzbrójcie się w cierpliwość. Yy, również piątego kwietnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do ryb.
I tutaj na pierwszy plan wejdzie praca, życie codzienne. Tutaj będziecie chcieli robić to, co kochacie, spędzać czas w taki sposób, który daje Wam jakieś duchowe zadowolenie. Dobry czas też na jakieś pasje artystyczne, czy pracę związaną z pomaganiem innym. Tak, ryby, Wenus w rybach czuje się bardzo dobrze, chce pomagać innym, kocha innych, jest miłosierna, więc tutaj możecie to wykorzystać w ten sposób. jedenastego kwietnia Merkury, planeta komunikacji, yy, biznesu, yy, współpracy z innymi, krótkich podróży, wchodzi do znaku Byka. Yy, Merkury będzie chciał się zająć waszymi finansami, pieniędzmi od innych, kredytami. Tutaj mocno się będziecie na tym skupiali. Być może jakieś sprawy rodzinne, również będziecie szukali przyjemności, na przykład w sprawach seksualnych. dwunastego kwietnia cudowna, wspaniała koniunkcja, czyli połączenie Jowisza, planety szczęścia, z Neptunem, planetą miłości, planety miłosierdzia, duchowego rozwoju, planety artystów. U Was odbywa się to na planie Waszej pracy, życia codziennego, więc tutaj coś ciekawego może się wydarzyć, coś, co Was zainspiruje do dalszej pracy z innymi, do rozwijania swoich zdolności artystycznych, do pomagania innym. Więc tutaj ważny czas, tym bardziej, że piętnastego kwietnia, zaraz po tym połączeniu, Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do ryb. Również Mars w rybach czuje się tak sobie. Ma energię, ma siłę, jeśli trzeba komuś pomóc, jeśli trzeba y, na przykład zorganizować jakąś sztukę. Y, jest dobry dla artystów, dla ludzi, którzy duchowo się rozwijają, którzy pracują codziennie, chcąc nieść posłanie innym. Wtedy można wykorzystać jego energię w bardzo pozytywny sposób. szesnastego kwietnia odbywa się pełnia księżyca w waszym znaku. Pełnia, jak wiemy, zakańcza coś, tak? Księżyc jest w waszym znaku, Słońce naprzeciw. Tutaj może to mocno dotyczyć partnerstwa, jakiejś współpracy. Będziecie może chcieli zakończyć coś, co czujecie, że od dawna wam nie służy, nie jest dla was dobre, po to, żeby rozpocząć coś nowego.
osiemnastego kwietnia ciekawy dzień, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, planeta interesu, współpracy, krótkich podróży, łączy się z Uranem, planetą rewolucji, planetą nieprzewidywalności. Yy, u Was dzieje się to na planie pieniędzy od innych, tak? Kredytów, różnego rodzaju dofinansowań. Tutaj nagle, niespodziewanie coś się może wydarzyć, tak? Yy, podczas tego dnia Merkury właśnie ma bardzo yy, miły aspekt z Wenus. Czyli no, być może poznacie kogoś bogatego, też może tak się zdarzyć. Tutaj dobre rozmowy yy, dotyczące pieniędzy, finansów z bankami, jakieś negocjacje mogą przynieść korzystny efekt, ale podczas tego dnia zdacie sobie sprawę, że być może trzeba z czegoś się wyzwolić, coś zakończyć, coś, co nie daje Wam poczucia bezpieczeństwa. Może być to związane z jakąś współpracą albo sprawami partnerskimi. dwudziestego kwietnia jeszcze Słońce wchodzi do znaku Byka. Mocniej jeszcze podkreślę u Was tę sferę pieniędzy od innych, również własnego wewnętrznego rozwoju. Być może będziecie się zastanawiali, czemu ja nie potrafię zapewnić sobie przyjemności w codziennym życiu. Być może zdacie sobie sprawę również z jakichś ograniczeń, które są w Was, tak? I trzeba je uwolnić, popracować nad tym systematycznie, po byczemu, krok po kroczku, tak? dwudziestego siódmego kwietnia kolejne wspaniałe połączenie. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, łączy się z Neptunem. Również planetą miłości, planetą duchowego rozwoju. Tutaj u Was, tak jak mówię, podkreślam, dotyczy to życia codziennego, pracy, również zdrowia, tak? Czyli tutaj y, mo- możecie znaleźć, jeżeli chorujecie, jakąś metodę powiązaną, czyli leczyć się holistycznie, tak? Y, ciało, ale również duszę i to może przynieść cudowne, wspaniałe efekty. dwudziestego dziewiątego kwietnia Pluton, planeta transformacji, przemiany, wchodzi w ruch wsteczny, będzie w tym ruchu wstecznym do ósmego października. Co to oznacza? U Was dotyczy spraw domu rodzinnego, spraw Waszego poczucia bezpieczeństwa. Być może zdacie sobie sprawę, że tutaj trzeba z czegoś rezygnować, coś zostawić. Mocno to będzie dotyczyło wag z ostatnich dni znaku, że mm, Trzeba będzie podjąć jakieś trudne decyzje, zdacie sobie sprawę, dostajecie jeszcze czas na to, tak? Żeby yy, pogodzić się z tym, że coś trzeba zakończyć, coś, co mi nie służy, co mnie ogranicza, z czym nie czuję się dobrze. Yy, trzydziestego kwietnia bardzo dużo się jeszcze będzie działo. Po pierwsze, odbywa się drugi nów w tym roku i to w tym samym znaku, tak? Bardzo ważny nów w znaku byka, czyli Księżyc i Słońce łączą się w znaku byka, ale następuje częściowe zaćmienie Słońca. U Was cały czas dotyczy to pieniędzy od innych, Waszego jakiegoś uzdrowienia. Być może yy, odkryjecie w sobie jakieś zdolności ezoteryczne i to przyniesie Wam duże pieniądze. Będziecie coś robili, ludzie będą chcieli Wam za to płacić, tak? Podczas tego dnia, czyli trzydziestego kwietnia, Merkury, planeta komunikacji, yy, biznesu, interesu, współpracy, wchodzi do znaku Bliźniąt. Merkury w Bliźniętach czuje się super rewelacyjnie, więc jakby tutaj wzmożona komunikacja u Was, chęć nauki, chęć wyjazdu gdzieś. Być może będziecie się chcieli przeprowadzić, być może nie jakoś daleko, ale w inne miejsce, uczyć czegoś nowego. Tutaj mm, y, duża komunikacja, również nowoczesne technologie, tak? Duży rozwój, pójście do przodu, zdanie y, pozytywne egzaminów. I jeszcze podczas tego dnia Wenus, planeta miłości, czyli tak zwane małe szczęście, która odpowiada również za nasze pieniądze i przyjemności, łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, rozwoju, ekspansji. U Was wszystko to dotyczy tych pieniędzy od innych, tak? Tutaj może być szansa na poprawę finansową. Jest to bardzo dobry dzień, również ten trzydziestego kwietnia, na robienie różnych talizmanów, na rozpoczynanie nowych rzeczy, nowych przedsięwzięć, nowych projektów. Świetny czas. Także, drogie wagi, kwiecień przynosi Wam dużo nowych możliwości, ale również ym, może dać Wam, ym, zmobilizować Was, żeby zastanowić się, co mi nie daje przyjemności, z czego trzeba zrezygnować, żeby to było tak naprawdę dla mnie uwalniające. Ja ze swojej strony życzę Wam wspaniałego miesiąca. Cieszcie się wiosną, która już powoli zaczyna rozkwitać. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.